Doktorze, mam bardzo zniszczony ząb. Czy warto leczyć go kanałowo?
Bardzo często moi pacjenci zadają mi to pytanie. Jak najbardziej. Warto leczyć zniszczony ząb pod warunkiem, że da się go szczelnie odbudować. Dlatego, że warunkiem leczenia kanałowego jest przede wszystkim możliwość szczelnej odbudowy zęba. Po wykonaniu dostępu preparujemy kanały, następnie po ich właściwej dezynfekcji wypełniamy je, odbudowujemy ząb i często zabezpieczamy go koroną protetyczną. Zachowanie własnego zęba to najlepsze, co można zrobić, dlatego że własny ząb jest naszym najlepszym, naturalnym implantem. Dlatego zawsze, kiedy jest taka możliwość, warto zachować i ratować własny ząb.